Ale dobra jest, niech będzie.
Ale dobra, jest, niech będzie.
Znaczy, dlatego on mówi, że jeżeli nawet to jest fałszywka, to musiał to napisać jasnowidz. Także spodobało mi się to i tak.
Przejrzeć.
Czołem. Które z tych wydań uważasz, że jest bestsellerem?
Bestsellery już się skończyły niestety. <clears throat> Na tym polega ich natura, że jak się bierze niewielką ilość, to bestsellery szybko schodzą. Ale z tego co, z tego co szło bardzo dobrze, o proszę bardzo, Engelgarda, Roman Boski czy Pokolenie Narodowców. A tutaj dostałem jeszcze niewielką partię, to jest chyba ostatni egzemplarz, Spadające liście, powieść o Dmowskim, która wyprzedała się błyskawicznie, dosłownie w dwa tygodnie.
Aha. Tak.
No, a to jest trochę, trochę też cięższe, ale, ale też cieszy się zainteresowaniem profesor Bielki. Natomiast też chwalimy książki rodzinne, zbieżność nazwisk nieprzypadkowa, coś lżejszego w tej naszej trudnej rzeczywistości.
Był też tu obecny pan Jacek Frankowski.
A tak, to słuchałam pana niejednokrotnie, tak, tak. P L jeden. Ale, ale macie kontakt z Edytą.
Tak, tak, oczywiście. Ja przeproszę, bo muszę iść, bo mam za piętnaście muszę się tam pojawić.
Dobrze, dobrze, jak najbardziej.
No dobra, słuchaj, którą, którą z tych wydawnictw polecasz do takiego e, bieżącego e, czytania?
E, To proszę, we, wezmę to.
Może choćby to, bo się sprzedaje, jak widzisz.
No dobrze.
Bo pan to promował fajnie ostatnio, więc dla Iwony, tak?
Tak jest.
Dobrze, czyli rocznik statystyczny polecamy.
Tak jest. Z całego serca.
Pokaż, bo ja teraz pokażę twój autograf, żeby ludzie sobie mogli też podrobić.
Tak jest.
Dobrze. <laughs>